Witaj w kolejnej odsłonie serii Nawyki postawy. Dzisiaj odciążamy kręgosłup od ucisku osiowego, czyli zwiększamy elastyczność kręgosłupa, co za tym idzie większą swobodę ruchów i zmniejszenie bólu w obrębie pleców. Zaczynamy. Ćwiczenie pierwsze. Pływanie na plecach. Kładziemy się na plecach, ręce wzdłuż tułowia, nogi złączone. Proste, naprężone ręce przenosimy przodem do góry, następnie spychamy je po podłodze w dół do nóg. Ćwiczenie drugie. Wbijanie gwoździ. Kładziemy się przodem na brzuchu, unosimy w jednej ręce młotek, w drugiej gwóźdź i po pięć uderzeń jedną ręką wbijamy gwóźdź, następnie pięć uderzeń drugą ręką.
Ćwiczenie trzecie. Pokaż łokcie. Kładziemy się na brzuchu, dłonie splecione na karku, łokcie oparte o podłogę. Unosimy łokcie do góry, trzymamy, opuszczamy. I ponownie unosimy, trzymamy, opuszczamy. Ćwiczenie czwarte. Smażenie naleśników. Kładziemy się na brzuchu, unosząc łokcie, chwytamy podstawkę z krążkiem i smażymy naleśniki. Co jakiś czas obracamy naleśnika na drugą stronę. Ćwiczenie piąte. Żuk toczy kulę. Przyjmujemy pozycję na czworakach i za pomocą głowy przesuwamy piłkę do przodu.
Ćwiczenie szóste. Kipi kasza. Leżąc na brzuchu, chwytamy piłkę obiema dłońmi, unosimy wysoko łokcie i odbijamy piłkę o ścianę. Ćwiczenie siódme. Utrzymaj piłkę na podstawku. Leżąc na brzuchu, unosimy piłkę z podstawkiem, trzymamy wysoko łokcie i utrzymujemy jak najdłużej tą piłkę. Ćwiczenie ósme. Pieski. Przyjmujemy pozycję na czworakach i chodzimy jak pieski. Pamiętaj o naprzemiennym ruchu ręki z nogą. Prawa ręka z lewą nogą, lewa ręka z prawą nogą. Ćwiczenie dziewiąte. Kocięta z piłeczkami. W pozycji na czworakach toczymy piłkę dowolną częścią ciała.
Ćwiczenie dziesiąte na czworakach obok liny. W pozycji na czworakach przesuwamy się do przodu i do tyłu. Pamiętaj o naprzemiennym ruchu ręki z nogą. Pamiętaj, ćwiczenia powtórz trzy razy. A na następne zajęcia przygotuj laskę gimnastyczną. Może być równie dobrze kij od szczotki. Do zobaczenia.